Witajcie serdecznie. Kolejny dzień zdrowego odżywiania. Dzisiaj jest ten przysłowiowy Dzień Dziecka. Dla tych, którzy yy, dbają o zdrowie, muszą zrobić sobie jeden dzień taki, żeby jeść na co mają ochotę. Dzisiaj jest sobota i naszym dniem w tygodniu będzie sobota, dlatego że wszyscy jesteśmy wtedy w domu i, i będzie to fajne dla nas wszystkich. Więc dzisiaj na pierwsze śniadanie jest kanapka z, z serem żółtym, właśnie z serem żółtym, wędliną, pomidorem oraz szczypiorkiem. Wypiłam już y, oczywiście przed tym y, wodę z cytryną. Wczoraj zapomniałam dograć, że jeszcze po kolacji zjadłam trzy paczki, takie małe słonecznika, to są małe paczki. Y, zjadłam trzy. Tutaj mam przygotowany y, z wczoraj, wczoraj wieczorem sobie na, nastrugałam tutaj i to dzisiaj będzie nasza przekąska. Smacznego! Pora na drugie śniadanie. Będzie to gruszeczka i yy, różowy grejpfrut. Dzisiaj na słodziutko sobie zjem drugie śniadanko. Pamiętaj, <clears throat> pamiętajcie o tym, żeby yy, ćwiczyć i dużo pić. Obiadek, ziemniaczki młode, pięć sztuk yy, paluszków rybnych i suróweczka z białej kapusty, selera, nie, białej kapusty, pora, papryki żółtej oraz pomidora. I dzisiaj to jest już ostatnia rzecz, jaką dla Was nagrywam, z tego względu, że wybieram się na imprezkę i tam już będę jadła kolację. Kolacja dzisiaj będzie jedzenie z grilla, nie wiem co będę jadła, więc jutro Wam powiem, co jadłam. Nie biorę kamery, bo niektórzy nie lubią być nagrywani. No i, no i tyle na dzisiaj. Yy, życzę Wam udanego wieczora. Wracam do Was jutro. Pa!